Czy Ormianie powinni zapomnieć o ofiarach ludobójstwa? Czy Żydzi powinni zapomnieć o Holokauście? Czy Polacy powinni zapomnieć o Katyniu, o zbrodniach niemieckich nazistów? Czy wreszcie powinniśmy zapomnieć o ludobójstwie na Wołyniu? Uważamy, że nie. Dlatego tu jesteśmy, żeby wyrazić pamięć ofiarom. Jest ze mną kolega Piotr Bartosz, prezes Krakowskiego Ruchu Narodowego, jeden z liderów Konfederacji. Jest ze mną kolega Bartosz Knapik, prezes Krakowskiego Koła Młodzieży Wszechpolskiej, który teraz zajmie głos.
Szanowni Państwo, 80 lat temu, 11 lipca 1943 roku, doszło do apogeum ludobójstwa na Wołyniu, zwanego Krwawą Niedzielą. W tym dniu blisko 100 polskich miejscowości zostało zaatakowanych przez ukraińskich szowinistów. Miejscowości te zostały doszczętnie zniszczone, a ludność wymordowana. Szacuje się, że w czasie trwania całego ludobójstwa wołyńskiego mogło zginąć nawet 200 tysięcy niewinnych kobiet, dzieci, mężczyzn, starców. Swoim zasięgiem ludobójstwo objęło przede wszystkim terytoria Wołynia, Małopolski Wschodniej, ale także części Lubelszczyzny czy też Polesia. Warto również wspomnieć o tym, że Ukraińcy podejmowali już terroryzm w czasie istnienia II Rzeczpospolitej. Ponadto jeszcze przed I wojną światową zdarzały się sytuacje, w których ukraińscy chłopi w inicjowanych atakach przez bolszewików atakowali swoich polskich sąsiadów. Szacuje się, że zginęło wtedy kilka tysięcy naszych rodaków. O tym się obecnie nie mówi. W obecnych czasach warto też wspomnieć niezłomną postawę narodu węgierskiego. To węgierscy żołnierze stali ramię w ramię z Polakami w czasie, gdy oni bronili się przed hordami żądnych krwi ukraińskich szowinistów. To węgierscy żołnierze dostarczali nam broń i amunicję. To właśnie węgierscy sanitariusze opatrywali naszych rannych rodaków. I za tą postawę jesteśmy węgierskiemu narodowi dozgodnie wdzięczni. Szanowni Państwo, w obecnych czasach po napaści Federacji Rosyjskiej na Ukrainę w 2022 roku Polska w ogromny sposób zaangażowała się w pomoc dla walczącej Ukrainy. Czy to poprzez dostawę amunicji, uzbrojenia, czy też poprzez przyjęcie milionów uchodźców. Polski naród liczył na to, że polityka historyczna, która dzieli nasze narody, wreszcie zostanie ostatecznie rozwiązana, że wreszcie Ukraińcy przeproszą za rzeź wołyńską, że wreszcie władze Ukrainy za rzeź wołyńską przeproszą. Jednakże niestety nie doczekaliśmy się tego. Dotychczas na Ukrainie trwa kult zbrodniarzy, takich jak Stepan Bandera, jak Roman Szuchewicz, czy też takich zbrodniczych organizacji jak Ukraińska Powstańcza Armia, czy Dywizja SS Galizien. Po dziś dzień imionami tych zbrodniarzy nadawane są ulice, place, szkoły czy też stadiony. Banderowska symbolika jest wszechobecna na Ukrainie, prezentowana chociażby przez czerwono-czarne barwy ich flagi, flagi Ukraińskiej Powstańczej Armii.
Jako Polacy domagamy się od ukraińskiego państwa stanowczości w polityce historycznej, by wreszcie przestali kłamać, by wreszcie przyznali się do tego, że dokonali ludobójstwa. Domagamy się, by nasi rodacy wreszcie zaznali spoczynku. Domagamy się, by nasi rodacy wreszcie mogli zasłużyć na godny pochówek. Domagamy się ekshumacji ofiar ludobójstwa na Wołyniu, bo nie o zemstę, lecz o pamięć wołają ofiary. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, obecne władze w Polsce wolą zamilczeć i cenzurować historię w imię bieżących nastrojów politycznych. Jako Konfederacja nie godzimy się na taki stan rzeczy. Wydaje nam się, że jedynym dobrym i słusznym rozwiązaniem jest budowanie naszych relacji polsko-ukraińskich na prawdzie. Nie możemy dopuścić do tego, by pojawiły się wpisy premiera naszego rządu o tak zwanych ofiarach Wołynia, bo kim właściwie jest Wołyń? Nie możemy tak samo dopuścić, by padały w przestrzeni publicznej słowa wypowiedziane przez naszego prezydenta Andrzeja Dudy w kierunku Polaka niezłomnego, księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego, który walczy o prawdę, o tożsamość i o godny pochówek dla Polaków zamordowanych na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. Prezydent Andrzej Duda wypowiedział się, że ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski prowadzi politykę z widłami w rękach. Uważamy, że w tą rocznicę, w obecnych wydarzeniach, które teraz upamiętniamy, 80. rocznicę ludobójstwa na Wołyniu, takie słowa są po prostu haniebne. Nie powinniśmy do tego dopuszczać, tym bardziej, że ksiądz Isakowicz-Zaleski jest osobą niezłomną. Walczył z komuną, walczy z lawendową mafią w Kościele katolickim i walczy również o pamięć, godny pochówek dla ofiar ludobójców na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. Dlatego jako Konfederacja przedstawiamy 5 postulatów, których domagamy się od naszego rządu oraz rządu ukraińskiego. Pierwsze to będzie ekshumacja ofiar, które do tej pory leżą w bezimiennych grobach na naszych kresach, na naszych dawnych kresach. Nie można dopuścić do tego, że wciąż po 80 latach te osoby bestialsko zamordowane leżą bez pogrzebu, bez pochówku. Dlatego będziemy naciskać na rząd ukraiński i rząd polski, by zaprzestał blokowań ekshumacji na Wołyniu. Drugim naszym postulatem jest zakończenie cenzurowania kwestii kresowych. Wczoraj mieliśmy wywiad z księdzem Isakowiczem Zaleskim. Niestety, puszczony w telewizji publicznej o godzinie 23:35, wtedy kiedy większość Polaków już śpi. Niestety, nasz rząd przedstawiający się z frazesami na ustach o patriotyzmie, niestety zapomina o tych podstawowych wartościach, którymi powinniśmy się kierować.
Kolejnym sprawą jest zakaz w przestrzeni publicznej w Polsce, w Krakowie, bo tutaj mieliśmy dwa razy taką sytuację, kiedy pojawiały się pikiety tutaj obywateli Ukrainy z flagami banderowskimi. Nie możemy na to dopuścić i nie zgadzamy się na taki stan rzeczy. Będziemy dalej w tym aspekcie interweniować. Kolejną rzeczą jest próba wymuszenia na rządzie ukraińskim zapoprzestania gloryfikacji zbrodniarzy oraz zbrodniczych organizacji takich jak OUN, UPA. To niegodne, że w momencie, kiedy my jako Polacy oddaliśmy nasze serca, oddajemy wielkie ilości pieniędzy na pomoc naszym sąsiadom, w dalszym ciągu czczone są tam ofiary, przepraszam, czczone są tam zbrodnicze organizacje. Większość narodowych imprez odbywa się właśnie z flagami owiniętymi na plecach wśród uczestników. Nie możemy na to dopuścić. I ostatnim naszym postulatem jest po prostu przeprosiny. Dużo się mówi w tym kontekście o wybaczaniu. Czy Polacy powinni wybaczyć te brutalne, bestialskie mordy? Tak, oczywiście, powinni, ale najpierw muszą paść słowa przepraszam, a takie słowa do tej pory nie padły. Jako środowisko narodowe, a również Konfederacja, od wielu lat organizujemy tutaj imprezy, przepraszam, i organizujemy tutaj pikiety upamiętniające Krwawą Niedzielę na Wołyniu. I będziemy je organizować dalej, dopóki nasze postulaty nie zostaną spełnione. Dziękuję.
Proszę Państwa, dzisiaj spotykamy się tutaj na krakowskim rynku w ramach akcji Kwiaty Wołynia. Ta akcja trwa cały rok. To szereg działań informacyjnych, w tym oczywiście w mediach społecznościowych, na internecie, edukująca, przedstawiająca historię naszych kresów i oczywiście zwracająca uwagę na tragiczny los naszych rodaków. Dzisiaj jest kulminacja tej akcji w 80. rocznicę Krwawej Niedzieli. Dzisiaj będziemy rozdawać takie kwiaty lnu. W całej Polsce takie kwiaty są rozdawane w liczbie 40 tysięcy. Rozdajemy także ulotki, aby tutaj mieszkańcy, którzy często są nieświadomi, bardzo nieświadomi wydarzeń, które tam się wydarzyły, aby mieli jakikolwiek ogląd w sprawach właśnie historycznych, aby nie byli ciągle oszukiwani przez władze polskie, które myślę, że cynicznie wykorzystują historię do własnych jakichś interesów. Dlatego zachęcamy Państwa do śledzenia naszych profili, do śledzenia profili Kwiaty Wołynia i zachęcamy też do włączania się w tę akcję nie tylko w tym dniu, ale w całym roku. Dziękuję bardzo.